Arkadiusz Woźniak, napastnik K G H M Zagłębia Lubin. Arek, nie trenujesz raz z chłopakami, znajdujesz się w innym miejscu, to jest pokłosie z niedzielnego spotkania z Bytovią Bytów.
No tak, to jest odnośnie tej sytuacji, po której musiałem zejść z boiska. No sytuacja ewidentnie, no bramkarz się przeliczył, ja byłem pierwszy przy piłce i ewidentnie na osiemnastym metrze mnie sfaulował. Źle obliczył tor lotu piłki, ja byłem pierwszy, zagrałem piłkę głową i całym impetem yy, wjechał we mnie. Moim zdaniem no, powinna być czerwona kartka i powinien wylecieć z boiska. Niestety tak się nie stało, a no, ja yy, leżę tutaj i, i można powiedzieć, że dwie straty były.
To Arek, jakie są prognozy, jeśli chodzi o twoje zdrowie?
No na razie to wszystko nie jest zależne ode mnie i dołożymy wszelkich starań, był gotowy na to spotkanie razem z, z całym sztabem medycznym. Jednocześnie chciałbym zaprosić wszystkich kibiców Zagłębia Lubin na, na to spotkanie, aby nas wspierali i abyśmy dołożyli kolejną cegłę w drodze do awansu do Ekstraklasy.